Zawód groomer, zawód groomer, który to już odcinek, bodajże trzeci, na pewno trzeci. Haulou, Michał Pozytywny Groomer i witam Was serdecznie w kolejnym już trzecim odcinku o zawodzie groomera, czyli przypominam, osoby, która zajmuje się pielęgnacją psów zawodowo, dog groomer, czyli fryzjer dla psów. Wcześniejsze odcinki, jeżeli nie oglądaliście ich, to są dostępne w opisie poniżej filmu. Pierwszy odcinek to był o tym, że fajnie robić to, co się kocha, fajnie robić to, co się lubi i to był nagrany <laughs> odcinek dosyć spontanicznie po 12 godzinach pracy. Drugi odcinek to już był taki wykład dotyczący poszukiwania pracy w salonach groomingu i jak w ogóle to zacząć. No i jedziemy dalej i ten odcinek dotyczy szkoleń, kursów groomerskich, bo nawiązując do odcinka numer 2, możesz rozwijać się w zawodzie groomerskim jako po prostu pracownik salonu groomerskiego, no albo możesz obrać inaczej, inną drogę i zacząć kurs lub szkolenie groomerskie. Na tym krótkim wykładzie przedstawię Wam kilka ważnych elementów związanych właśnie ze szkoleniami, z kursami pielęgnacji psów. Przybliżę Wam ważne tematy, chociażby takie, które po prostu w skrócie przedstawią Wam to zagadnienie. To znaczy, kursów jest bardzo dużo i ważne jest, żeby wybrać te, które są najbardziej merytoryczne, z których najwięcej wyciśniecie wiedzy, najwięcej wyciśniecie motywacji oraz najwięcej wyciśniecie po prostu konkretów. I pamiętajcie, że te nagrania to jest moja opinia, opinia pozytywnego groomera, czyli ta opinia jest po prostu subiektywna, ponieważ ktoś może przedstawić pewne zagadnienia troszeczkę inaczej. Więc bierzcie to pod uwagę, miejcie swoją mądrość, ale te informacje, które Wam przedstawiam, na pewno są ciekawe i ważne. Poszukując kursów groomerskich, musicie brać pod uwagę, że osoby, które szkolą, no po prostu dzielą się swoją wiedzą, którą zbierały przez lata. Dzielą się swoimi doświadczeniami, dzielą się swoimi spostrzeżeniami, dzielą się swoimi technikami. I zawód groomer, w szczególności w dzisiejszych czasach, jest zawodem coraz bardziej znanym, Coraz bardziej przez to poważanym, szanowanym. To jest zupełnie co innego jak przeszło 10 lat temu, gdzie no, spotykałem się nieraz z różnymi śmiesznymi sytuacjami, kiedy osoby no, bardzo się dziwiły, że mam taki zawód, chociażby moi znajomi, albo po prostu jakieś osoby, które przypadkowo gdzieś spotykałem i z nimi rozmawiałem i że to było zaskoczenie. Zaskoczenie jest takie trochę, może nie lekceważące, ale takie zabawne, że w ogóle takie osoby istnieją, żyją i jeszcze w ogóle pielęgnują psy i w ogóle mają klientów, że w ogóle się psa oddaje do salonu, więc takie czasy ja pamiętam. <laughs> Taki stary już jestem. Więc czasy się zmieniły i na całe szczęście świadomość właścicieli psów też, że zdecydowanie warto oddawać psy do profesjonalistów. I teraz jest, uważam, że łatwiej jest wystartować. I w dzisiejszych czasach teraz jest zdecydowanie większy wybór szkoleń, kursów, miejsc, jednostek szkoleniowych, gdzie możecie po prostu się szkolić i uczyć i edukować w kierunku pielęgnacji psów. Więc jakie miejsce wybrać spośród tak wielu, czym się kierować, na co uważać, no to po kolei. Więc tak, sprawa jest następująca, że szukacie kursów głównie na internecie, tak? W wyszukiwarkach, na grupach internetowych, na forach. I kierować się na pewno trzeba tym, że dobry kurs to nie jest kurs, który kosztuje 1000 czy 2000 złotych. Czyli kwestia ceny. No, jeżeli chcesz zaoszczędzić pieniądze, to musisz mieć świadomość taką, że po prostu oszczędzając pieniądze będziesz miała zaoszczędzoną wiedzę. Po prostu ta wiedza zaoszczędzona będzie ci oszczędnie przekazywana, czyli będzie ograniczona. Czyli wielu technik pielęgnacyjnych, wielu informacji najnormalniej w świecie na kursach tanich nie zdobędziesz. Kursy tanie to są kursy, które kosztują 2000, 2500 złotych. Okej, to jest sporo pieniędzy, zdaję sobie z tego sprawę, ale będąc groomerem jesteś w stanie po dobrym kursie i odpowiednio będąc zmotywowanym, ale większość osób to są dziewczyny, kobiety, które mnie oglądają, więc prędzej będzie ta forma żeńska. Więc jeżeli jesteś zmotywowaną po prostu, żeby w to wejść, nastaw się na to, że kwota taka startowa za kurs, zaraz porozmawiamy o długości kursów, to jest minimum 3,5-4 tysiące złotych.
To jest taki start. Są kursy, które kosztują więcej i są to kursy miejsc, które się bardziej specjalizują w kursach, mają doświadczenie w prowadzeniu szkoleń. Są to miejsca, które mogą się pochwalić portfolio, tak, kursantów. Po tych szkoleniach i po tych kursach po prostu kursanci są groomerami, sami pielęgnują, prowadzą działalności gospodarcze, zarabiają pieniądze i taki kurs szybko się zwraca. Są również kursy, które są droższe, kosztują po 6 tysięcy i więcej. I kwestia, pierwsza właśnie sprawa, kwestia pieniędzy jest to zawsze uzależnione od jakości. A na jakość wpływa nie tylko sama wiedza, ale również czas prowadzenia kursu oraz fakt taki, czy taki kurs jest indywidualny, czy grupowy. Więc jeżeli mamy pierwszy aspekt szkoleń, czyli cenę, to teraz zastanówmy się, co na taką cenę się składa. Czyli kolejny aspekt, no to na przykład ta ostatnia sprawa, czyli kurs indywidualny czy kurs grupowy. Powiem tak, są osoby, które prowadzą kursy grupowe, 2, 3, 4 osobowe, czyli groomerzy, którzy prowadzą kursy grupowe i bardzo dobrze im to wychodzi. Tak? Kursanci są zadowoleni. Na kursie grupowym, no wiadomo, jest więcej osób, gdzie trzeba podzielić swoją wagę, ale to wszystko wychodzi. No wiadomo, osoba, która prowadzi takie kursy, czy salon, który prowadzi takie kursy, firma, która, działalność gospodarcza, która <laughs> prowadzi takie kursy, no po prostu ma większe obroty. No, jest to całkowicie zrozumiałe, że im więcej osób w danym momencie, za przeproszeniem, no, ogarniemy, wyszkolimy, tym większy jest obrót. Ja jestem zdania, że najlepsze kursy to są kursy indywidualne. I oczywiście możemy o tym dyskutować, ale mam swoje argumenty, które Ci też właśnie w tym momencie przedstawię. Wyobraź sobie, że masz, żeby w jakiś sposób to porównać, że masz szkolenie na prawo jazdy, jedziesz samochodem, jest instruktor, masz godzinę i z tobą jeszcze są trzy osoby do szkolenia w samochodzie, czyli jedziecie w piątkę, instruktor, ty i jeszcze trzy osoby. I przez tą godzinę muszą cztery osoby tym samochodem jeździć, tak? Czyli niejako ten samochód jest niejako taką uwagą instruktora i całą taką przestrzenią w salonie, również psami, które uczysz się pielęgnować, to jest właśnie ten samochód. I no wiadomo, że ta godzina jazdy będzie podzielona przez czterech kursantów.
Czyli po prostu samej jazdy, samego konkretu, samego doświadczenia, praktyki będzie mniej. No to tak samo można porównać do szkolenia z języków. Wiadomo, że kursy szkolenia po prostu indywidualne, no szybciej złapiesz ten język, szybciej się go nauczysz. Uwaga osoby prowadzącej, nauczyciela jest skierowana w twoją stronę. Nauczyciel szybciej wyłapie twoje braki lub jakieś blokady lub wady. Możesz łatwiej taką osobę zapytać. Cała uwaga osoby prowadzącej jest skierowana w twoim kierunku. Więc mam nadzieję, że takie porównania do takich bardziej powszechnych szkoleń i nauki jest w miarę trafne. Więc wracając do szkoleń z groomingu, szkoleń z pielęgnacji psów, warto, byś miała po prostu pod uwagą to, w uwadze, w świadomości, że są kursy grupowe i kursy na pielęgnację psów indywidualne. No w ramach kursu indywidualnego cała uwaga osoby, która Ciebie szkoli, jest tak naprawdę skierowana w twoją stronę. Ta osoba szkoląca, instruktor, groomer, no po prostu pilnuje Ciebie, sprawdza Twoje cięcia, rozmawia z Tobą, prowadzi dyskusję, masz czas na różne swoje wewnętrzne rozkminki, wątpliwości, przekazywanie tych wątpliwości, no i po prostu face to face z instruktorem lub z osobami, które wspierają instruktora, z jego groomerami, z asystentami. Możesz po prostu wszystko podpatrzeć wokół stołu, pracować przy tym stole, nikt cię nie depcze, żaden inny uczeń, student. Po prostu cała przestrzeń, ta naukowa, przestrzeń mentalna osób, które ciebie uczą, przestrzeń taka faktycznie fizyczna jest do twojej dyspozycji. No i to jest fakt niezaprzeczalny. Więc zwykle kursy indywidualne po prostu będą droższe. Dlaczego? Dlatego, że w danej czasie, w danym okresie, w danym miesiącu czy tygodniu, zaraz przejdziemy do tematu związanego z ile czasu trwają kursy. Ta uwaga, ten czas jest poświęcony tylko Tobie, więc te kursy, no a żeby po prostu najnormalniej w świecie opłacało się osobie, która ma przekazać swój cały bagaż doświadczeń i cały bagaż tych pozytywnych doświadczeń związanych z pielęgnacją psów, z tej całej nauki, no to musi być po prostu spięte finansowo, bo groomer, który prowadzi salon, prowadzi szkołę, no po prostu jest również przedsiębiorcą i umie liczyć. Więc tak to wygląda.